Cześć, to ja Raven. Dzisiaj wspólnie będziemy testować słodycze z Dealza i dajcie znać w komentarzach, co na następny raz testujemy. Pierwsze wchodzi Oreo, truskawka. Sprawdzamy. Trochę tego mamy tutaj. Mmm, dobre. Ma ten posmak taki kwaskowaty. Ci, co lubią truskawkę, to wiedzą pewnie, o co chodzi. Taki słodko-truskawkowy, słodko-kwaśny. Mm, dobre. Zobaczymy, czy też się tak rozwarstwia. Bingo. Ale dużo bym tego nie mogła zjeść, szczerze mówiąc. Dla mnie osobiście za słodkie. Następne mamy ciastka dubajskie z pistacją w środku. Oj, ale tam to było słodkie te Oreo. Strasznie. No zaraz będę, będziemy musieli popić. No pachnie, sztucznie pachnie. Mm. Wszystko tutaj leci. Mm-mm. Niedobre. Sztuczne. Nie. Ojeju. Takie gorzkie. Koło pistacji nie stało. Jest tam lekki taki posmak. Leciutki. Ale nie. Nie, nie, nie. Yy, Coca-Cola waniliowa. Przy okazji sprawdzimy. Pijemy się. Pachnie zwyczajnie. Ja tak za bardzo fanem Coca-Coli nie jestem, więc za bardzo nie widzę różnicy w zapachu. Delikatna. No, nie za bardzo. Nie wyczuwam w ogóle tej wanilii. Kolejne to są takie żelki. Ja nie wiem, czy one nie będą kwaśne. Nie za bardzo czytałam i nabrałam, co leci, co mi wpadło w oko. Mhm, chyba będą kwaśne. Mm, trochę jak te chrupki, nie? Te kisy czy jakoś tak. No. Kwaśne, sztuczne, chemiczne. Są lepsze. Jeju, ale ja to będę miała bałagan. Ale dobre. Kolejny raz chyba bym je kupiła. No, po dłuższej chwili, jak tak człowiek żuje. Dobre są, dobre. Dla wszystkich fanów, one nie są bardzo kwaśne, one są takie delikatne akurat. To nie jest typu y, szoki, te gumy jak kojarzycie. Popcorn o smaku jabłka. Były wiele wariantów, natomiast zdecydowałam się na te, nawet była Coca-Cola, ale przypuszczam, że to jest tylko taki pic.
Pachną jak każde inne chrupki kukurydziane, zwłaszcza takie kolorowe kulki. Na pewno u Was w sklepach spożywczych były. No. Jak te zielone kulki z tych chrupków. Jeżeli w tle słyszycie hałas, to mój pies się bawi. Twarde. Ponownie bym nie kupiła. Kolejne. Była to edycja limitowana i jest tam bodajże trzy albo cztery smaki. Barbecue tam było, ser był, ostre bodajże. To mnie zadziwiło, bo to jest yy, ocet, jak dobrze czytałam. Jeżeli się mylę, to mnie poprawcie. O, ale zapachniało. Mmm, ocet. Jeżeli ktoś z Was lubi galaretkę z kurczakiem i ocet, to... O! Mmm! A, ja to z powrotem wrzuciłam, przepraszam. <laughs> Nie. Mm-mm. O, bo nie. Ojejku. Trzeba się napić. Marakuja. Niedobre. Nie. Trzy razy nie. <laughs> O, ładnie pachnie, no. Mhm. Dobra, dobra, mi smakuje. Ale jakby ktoś mi powiedział, że to marakuja, prawdopodobnie bym nie zgadła. Była limonka bodajże, yy, Pikachu i były inne, truskawka. Ten był taki inny, niestandardowy, więc zdecydowałam się. Bardziej pod jakieś mandarynki, bym powiedziała. Kolejne, Snickers. Jestem ciekawa. Dajcie znać, czy coś z tego jedliście. I co na następny raz mam przetestować. No, ładnie pachnie. Mhm. Ale orzechami pachnie. Mm. Ale się ciągnie. To cała będę brudna. <laughs> Dobre, delikatne. Ale mam nadzieję, mam wrażenie, przepraszam, że to wszystko jest po prostu pis na wodę, fotomontaż. Mówiąc krótko. Chyba że to ma tak przyciągać ludzi, bo tu na przykład ten Minecraft, o, tu jest zdjęcie, że jeszcze były inne.
I dziecko wiadomo będzie chciało, kup mamo, kup mamo, to to samo Pikachu. Ale większość z tych rzeczy nie jest zjadliwe. Te Oreo, te Oreo jest bardzo dobre. Taką chyba ósemkę bym mu dała. Coca-Cola to dwójka, bo nie czuję żadnej różnicy. To taką szóstkę, bo to jest dobre, smaczne. Ponownie bym nawet kupiła. Zero. To może jeden. Te ciastka pistacjowe. Taką dwójkę, trójkę. No raczej drugi raz bym nie kupiła, bo też nie było jakieś smaczne i miłe w jedzeniu. To też spokojnie ósemkę, dziewiątkę, bo dobre, smaczne. Mimo że ja nie przepadam za kwaśnym, to było dobre. To też dobre. Na razie najlepsze. Delikatne. Czuć tą taką truskawkę ze śmietaną minimalnie. No, dziesiątkę bym dała. Skittlesy. Chyba w jakiejś podwójnej panierce, bo ja to tylko brałam, wrzucałam do koszyka, bo mi przykuło uwagę. Za bardzo nie czytałam, co to jest. Wzięłam, bo nie jadłam. Chciałam spróbować z wami. Tak to wygląda. Nie wiem, czy widzicie. Ach, ale jestem borok. Ładny kolor, na pewno są inne, tak? Mmm, miękkie są. Ojej, już się do zęba przykleiły. <laughs> To są gumy. Ale ten, co wzięłam, to był niedobry. Mm. Jeżeli ktoś z Was by chciał, jak najbardziej. Natomiast to jest bardzo... To nie są takie Skittlesy, Skittles, one... Widzicie? To są takie gumy rozpuszczalne, ale one są bardzo rozpuszczalne. Bardzo miękkie. Jak taka plastelina. Mm. Kolejne mamy marakuja, więc jestem bardzo ciekawa, bo wszystkie prawie były wykupione. Zostały dwa ostatnie. Możecie słyszeć, że piesek piszczy. Jeżeli ktoś idzie na sieni, to on by chciał się przywitać. Czasami tak jest, albo szczeknie. Już próbujemy. Ja się przesłodzę teraz. Mhm. Ładnie pachnie, nie? Ładnie pachnie. Dobre, polecam. Całkiem inny smak, coś innego. No, to z tym dziewiątki spokojnie bym drugi raz kupiła. Mhm. Dobre. Czuć to marakuję, faktycznie tutaj.
Tykisy, czy jak to się tam mówi. Nie, ja źle na to mówię. Tyle, że to nie są chrupki ani chipsy, tylko prażona kukurydza. Więc sprawdzamy, tak to wygląda. No, nie zachęca. Ja bardzo lubię taką prażoną kukurydzę. Mm. Kwaśne? Może po tym snickersie, tak? O, ostre, czuję. No, dobre do filmu, jak ktoś lubi. Mhm. Ja lubię jeszcze te drugie. Są niebieskie, jeszcze nie jadłam tych chipsów. Ale bodajże te fioletowe, jak dobrze pamiętam. Albo czerwone. Mhm. Wciągające do filmu na YouTube'a. Ale barwią. Dobra, ja bym tu teraz mogła siedzieć, jeść, ale nie są jakoś mocno ostre, bo widzicie, jem, jem, jem i wciągające to na pewno, nie? Jest taki rodzaj zawsze słodyczy, to też niekoniecznie są dobre, ale wciągają, a one są dobre, smaczne, lekko pikantne, ostre. Niby jakaś limonka czy coś widzę na zdjęciu. Dobra. No taka dziesiątka bym dała im. Drugi raz bym kupiła na pewno, więc jak będę, to kupię. Bardzo bym Was prosiła o dodanie otuchy w komentarzach. Niezmiernie mi będzie miło. Oj. Tutaj mamy ciastka M M S-y. Tak się prezentują. No, nie wyglądają zachęcająco. Trochę przypominają te pieguski, dobrze mówię? Takie tam też mają jakieś kawałki. Mm. Za słodkie. Ja lubię czasami sobie coś zjeść, chociaż ja bardziej jestem taka słona. Jakieś paluszki, słonecznik. Ale słodycze też lubię, natomiast nie takie za mocno słodkie, bo nie mam wtedy frajdy z jedzenia, ponieważ mi się cały czas chce pić, pić, pić. Takie ciastko nie dałabym rady zjeść, to jest sam cukier. Ja nie wiem, jeżeli ktoś lubi z Was bardzo słodkie słodycze i jest w stanie na przykład całą tabliczkę czekolady zjeść, spokojnie da radę. Dla mnie to już jest basta. Popiję. Mhm. Dobra, spróbuję innych smaków. Dobra. To wszystko na dziś. Widzimy się na następny raz. Papa aniołki. Dajcie znać w komentarzach, co na następny raz testujemy. Pa!